Moje nazwisko Turek Rajmund. Znajdujemy się w tej chwili w nowym warsztacie, który ja wybudowałem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. My posiadamy też również stary warsztat, w którym pracował mój ojciec i dziadek. tysiąc osiemset siedemdziesiąty ósmy rok, dobrze gadam. Mamy tutaj zdjęcia mojego dziadka, Ołpy i praołpy. Praołpa to jest nestor tutaj tego zawodu. Myśmy kiedyś robili tylko i wyłącznie kowalstwo tradycyjne. Konie żeśmy kuli. Ja się tych chabet już tyle nakuł, że no, szkoda gadać. To miałem ciągotkę w tym kierunku kowalstwa artystycznego i chciałem się uczyć za, za kowala artysty, no ale najbliższy kowal artysta był Wrocław. No ale lata siedemdziesiąte <laughs> to jest jak sójka za miedza. Kiedyś ojciec gdzieś tam wyczaił, że we Lublinie odbywają się takie mistrzostwa. I to było, jedne się odbyły, a myśmy już na drugich byli tam. No i tam się, tam się mocno podszkoliłem. Samozaparcia też było dużo potrzeba. Po tym żeśmy bardzo namiętnie jeździli na te konkursy. Zdobyliśmy tam mistrzostwo, wicemistrzostwo, dwa razy wicemistrz, drugiego wicemistrza. Poniżej siódmego miejsca żeśmy nigdy nie zlecieli. Podstawowym elementem kuźni jest palenisko. Jeżeli nie ma paleniska, dla mnie to jeżeli nie ma paleniska, to nie jest kuźnia. W kuźni powinny znajdować się przede wszystkim młotki, jakieś puncyny, jakieś przebijaki, jakieś e, przecinaki. Jest przede wszystkim kleszcze różnego typu. Kleszcze, tak jak tu widać, tu, tu młotki. Jest jedno z najstarszych kowadeł na tej posesji. Dostałem te kowadło w prezencie od mojego wuja, też kowala. Robimy według projektów. Czasami przychodzi do mnie klient i mówi: a, słuchaj Rajmund, ty to tam najlepiej wiesz, jak to zrobić. Nigdy nie miałem ręki do rysowania.
Ja po prostu czasami wstaję szybko rano albo się budzę, nie wstaję i myślę, aha, mm, to może by tak, to może by tak, to może by tak. I potem realizacja się robi. Jak jest projekt i jest pani konserwator, to mamy związane ręce. Mamy związane ręce i po prostu robi się według projektu. Najważniejsze jest z jakiego materiału, bo są płaskowniki, są kwadraty, jest okrągłe, są sześciokąty, są profile zamknięte. To są, to są rzeczy, którymi posługuje się, powiedzmy, materiałami kowal. I w palenisku się dane elementy wykuwa pod już określony wymiar. Kiedyś to nitowali, my teraz to spawamy, zakładamy obejmki na gorąco albo na zimno. To zależy od klienta, jak sobie, jak sobie życzy. Każdy kowal artysta, wykonując jakąś element ozdobny, wkłada w ten element ozdobny swoją inwencję, siłę, swoją, swoje jakieś ego, coś zostawia w każdej jednej. I to jest prawda. Mamy dosyć dużo takich prestiżowych robót, prestiżowe miejsca jak Jasna Góra, Kuria Diecezjalna Częstochowa, Wydział Teologiczny, Opole, Kamień Śląski, Zamek, Kluczbork, Ratusz, Sąd. Bujamy się na pałacu w Roszkowicach już od dwóch lat. Przepięknie pałac jest, w dobrym kierunku idzie. No i działamy pod kątem też kontrahentów i klientów indywidualnych. Wykonujemy bramy, pola ogrodzeniowe, kraty, balustrady. Praktycznie co można wykuć z, ze stali, robimy to. Wybieram się na emeryturę. <laughs> Pracuję w zawodzie już pięćdziesiąt lat. Jedynym uczniem moim to jest mój syn. Także czy to jest ginący zawód? Niech się każdy to odpowie. Ale są następcy. Rodzina jest, jest, są dzieci po tych kowalach. I kie, któraś tam pokolenie znowuż, kto, któreś z dzieci będzie miało ciągotkę w tym kierunku.
To nie zginie.